Dobrze, że jesteś. Przyszedłem najszybciej, jak mogłem. Rozmawiała się z Marichuj. Chciałam ją namówić, ale ona na samo wspomnienie o tobie zmienia się na twarzy. Nigdy nie da się jej przekonać. Nigdy. Ja się nie poddaję. Ty też bądź optymistą. Wpadam w coraz większą rozpacz. Wiem. Powiedziałam jej, że wróciłeś do Meksyku. Więc już wie? Tak. Ale powiedziała, że jeśli będziesz jej się narzucał, to wyjedzie z kraju. To niemożliwe. Rafael ma za granicą rodzinę. Wyjadą, jeśli będziesz nalegał, by się z nią spotkać. Zwaliuje z bezsilności. Co ci jest? Jest mi smutno. Bardzo smutno. Z jakiego powodu? A jak wyobrażasz sobie mnie? Ciebie? Tak. Jak postrzegasz Marichuj? Możesz dotknąć mojej twarzy. Daj mi rękę. I co? Aż mnie skręca z ciekawości. Nie musiałam Cię dotykać, żeby wiedzieć, jaka jesteś. Bije od Ciebie czar. Jesteś piękna. Piękniejsza niż sądzą ci, którzy Cię widzą. Myślę o Mariciu i Rafaelu Ten chłopiec zakochał się w naszej córce Tak sądzisz? Wystarczy posłuchać jak do niej mówi Popatrzeć jak ją chroni To oczywiste Cecilio I na pewno myślisz już jak go od niej odsunąć Mówisz tak jakbym był jakimś potworem Mylisz się nie mam nic przeciwko temu, żeby moja córka się zakochała. Sprzeciwiam się tylko jej związkowi z San Romanem. Bardzo mnie to dotknęło. Maitę również. Zraniono nasze uczucia. Przejdź do rzeczy i powiedz, co się stało. Zaprzyjaźniłam się z Maitą. Zaniosłam jej dziś prezent. Ale pani Onelia nie zgodziła się, żeby go przyjęła. Nie widzę nic złego w tym, że podarujesz coś mojej córce. Ja też tak uważałam. Teraz jest mi przykro, bo niechcący sprawiłam, że cierpi. Dlaczego Onelia nie chciała, żeby Maita przyjęła podarunek? Powiedziała, że jej wnuczka nie potrzebuje prezentów od nikogo, a zwłaszcza ode mnie. To dziwna osoba. Czasami wydaje mi się, że nie doszła jeszcze do siebie po śmierci córki. Bałam się. Maita krzyczała, żebym została, a onelia popchnęła mnie do wyjścia. I jeszcze za drzwiami słyszałam jej krzyki. Głęboko mnie to zasmuciło. Babcia Onelia nie pozwoliła mi przyjąć prezentu od Anny Huli Nie wpuściła jej nawet do domu Nie uważasz, że miała rację? Nie, bo Anna Hulia mnie kocha, a ja ją Babcia Onelia dobrze ją zna I jeśli nie akceptuje waszej przyjaźni, to musi mieć powód Anna Hulia jest bardzo dobra i świetnie się razem bawimy. Owszem, lecz ja nie ufam tej dziewczynie. Babcia Onelia zapewne też. Powinna się jej słuchać. Ale nie musiała mnie odsyłać do pokoju. I źle, jeśli dąsasz się je z tego powodu. Dzieci powinny słuchać rodziców i dziadków, bo oni chcą tylko je chronić. A nikt nie wie, jaka naprawdę jest Ana Julia, ani co sobie myśli. Ja ją znam. Jest dobra. A mnie się nie podoba, że wywołuje w waszej rodzinie nieporozumienia, na przykład między tobą i babcią. Więc uważasz, że babcia słusznie postąpiła? Wyobraź sobie, że tak. I po raz pierwszy nie zgadzam się z tobą. Uparłaś się, żeby spotykać się z Aną Chują, ale najpierw powinnaś się upewnić, czy naprawdę jest taka, jak sądzisz. Krajowy związek niewidomych co się stało? To wyjątkowy dzień, bo dziś zacznę się uczyć, by zostać fizykoterapeutką. Otóż to. Prawda Jankę się, że będziesz dumny ze swojej pani? Zatem chodźmy. Tranquilo, Jankę się spokojnie. Nie ciągnij nas. Dobrze, że jesteś. Muszę z Tobą porozmawiać. Ana Julia może odwiedzać Maitę, kiedy zechce. Możesz wejść. Dziękuję. Dobrze, że pani Rikelme pozwoliła nam zostać. Możemy zaczekać na prowadzącego kurs. To bardzo szczególne miejsce. Człowiek czuje się tu jak w domu. Prawda? Masz rację. Wraca się tu jak do domu, gdzie czekają na nas bliscy. Muszę podziękować Bogu za dwie rzeczy: jakie? Za to, że Cię poznałam. I że mnie tu przyprowadziłeś. Czuję, że uwierzę w siebie tak jak ty. Nie wiesz, jak bardzo cieszą mnie Twoje słowa. Kiedyś chciałam odzyskać wzrok. Jednak teraz widzę więcej, bo patrzę sercem. Jestem szczęśliwa, ponieważ zrozumiałam, że dotąd było ono puste. I to stanowi dla ciebie pociechę, prawda? Raczej pozwala mi zapomnieć o tym, że już nie będę widziała, i dodaje mi otuchy, bo czuję, że sobie poradzę. Ale wiesz, co jest najważniejsze? Zrozumiałam, że ojciec Anselmo ma rację. Nie należy myśleć o zemście Podoba mi się twój optymizm Nigdy dotąd tak nie mówiłaś Miałam mnóstwo powodów, żeby popaść w apatię Ale to już za mną Nie możesz też zapominać o tym, ile osób otacza cię miłością Kandelaria, twoi rodzice, przyjaciele i ja tak, ale to nie to samo. Wiem. Pragniesz miłości mężczyzny, który cię opuścił. Juana Migala San Romana, prawda? Pamiętasz jego nazwisko? Nic dziwnego, skoro on tak głęboko zapadł ci w serce. Odpocznijmy, Maito Nie jestem wcale zmęczona Tak się cieszę, że tatuś pozwolił ci zostać ze mną i z kumplem Wspaniale! Udusisz mnie, ty mały potworze Ja też bardzo cię kocham Tak samo jak tata. Pochrzcijmy pluszaka. Ty będziesz jego matką chrzestną. Ja jestem mamą, więc zostaniemy kumami. Chodź. Kiedy zdobędę Juana Miguela, wylądujesz w internecie. Jesteś bardzo męcząca. Powiedz do mnie, kumo. No, powiedz. Dobrze, kumo. Moja kumo maito. Przyniosę swoje garnuszki i ugotujemy coś tygryskowi. Zaopiekuj się nim moja kumo. <grystanie>